Cześć, dziś pokażę Wam, co zrobić z takiego kawałka karkówki, papryki, kapusty i trochę innych produktów. A więc zaczynajmy. Gotowe. Teraz cebulę wrzucam na patelnię, ale najpierw ją odpalę i wleję trochę oleju. I wrzucam cebulę. Pokroję dwie duże papryki. Paprykę mam pokrojoną, teraz pokroję jedną niewielką cukinię. Posiekam trzy ząbki czosnku. I czosnek również mam posiekany. Cebula zmiękła, więc dodaję paprykę i cukinię. To niech nam się podsmaża, a ja przygotuję teraz płyn do zalania tego wszystkiego. W naczyniu mam passatę pomidorową, do której dodaję czosnek, płaską łyżkę soli, tyle samo czarnego, świeżo roztartego pieprzu, łyżkę ziół prowansalskich, pół łyżki kminku. Wymieszajmy to wszystko. Powstałym sosem zalewam zawartość patelni. I to będę dusił mniej więcej 10 minut. Pokroimy karkówkę w plastry. Teraz kapusta. Kroję w takie półplastry. Pierwsza idzie kapusta. Teraz wlewam trochę sosu. Układam plastry karkówki. Przesypuję delikatnie pieprzem, małą szczyptą soli. I ponownie kładę kapustę. Zalewam sosem. Ponownie układam mięso. Przyprawiam solą, czarnym pieprzem. Zakrywam plastrami kapusty. I zalewam końcówką sosu. Wciskam dwa liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego, tak na górę. To i tak za chwileczkę wszystko siądzie. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do 185 stopni na mniej więcej 2 godziny. Pokrywę zawsze od siebie, żeby się nie poparzyć parą. O, widzicie? Coś niesamowitego. To pasuje tak naprawdę do wszystkiego. Zobaczcie. Karkówka delikatniusieńka.